Minęła godzina osiemnasta, serwus Ferajna, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym Nienawidzę Poniedziałków. Święta, święta i po świętach. Nie wiem, czy można by tak powiedzieć o walentynkach, ale walentynki już za nami. A co przed nami w nowym odcinku? Włam do C D Projekt Red i co może się z tym wiązać. Nowy, nowy Switch. Chciałbym, żeby był nowy Switch, ale nowy Crash, czyli Crash cztery w końcu na Switcha i P C, a także wiele, wiele innych. Więc jeśli nie zostaliście przytłoczeni tą całą walentynkową miłością, to możemy zaczynać. Wiem, że wszyscy czekaliście, rozwiązanie konkursów ostatnich już jest pod odpowiednimi filmami. Postanowiłem tym razem odpisać prosto zwycięzcom, bo wiem, że zazwyczaj jak robiłem te od-, e, wyłaniałem zwycięzców w filmach, to mało kto się zgłaszał, więc tym razem sięgnąłem do Was bezpośrednio. Gratuluję wszystkim zwycięzcom i jeśli wygraliście, to powinniście dostać powiadomienie od wujka Google'a, a jeśli nie, no to życzę powodzenia w następnych konkursach, a uwierzcie mi, szykuje się jeden gruby konkurs naprawdę dla wspierających kanał, także myślę, że będzie warto e, i to dla każdego progu tak naprawdę, ale nie o tym. Przejdźmy do informacji. Zacznijmy od tego, co myśleliśmy już, że w zasadzie umarło, a jednak zostaje wskrzeszone. I nie mam tutaj na myśli w sumie naszego budżetu czy zusu, a mam na myśli bardziej Six Days at Fallujah. Gra bardzo kontrowersyjna, która miała się ukazać już w okolicach dwa tysiące dziewiątego roku. Wtedy wówczas została skasowana ze względu właśnie na to, jak bardzo kontrowersyjny był to temat. Stracili oni wydawcę, no i gra tak naprawdę zniknęła. Aż do dzisiaj, aż do niedawna. Nowy wydawca, nowy deweloper składający się głównie z ludzi, którzy pracowali bodajże przy Halo, postanowili wskrzesić ten tytuł i wydać go jeszcze w tym roku. Jestem bardzo ciekawy, bo jest to gra, która ma przedstawiać prawdziwe wydarzenia, które miały miejsce w Falludży. No, jestem bardzo ciekawy tego, jak twórcy zamierzają to wszystko ubrać, bo trailer nam niewiele pokazuje. Trailer nam pokazuje wywiady C G I i w zasadzie tyle. Także Six Days at Fallujah wraca i to w tym roku. Zobaczymy, jak będzie. Jeśli będzie jak Spec Ops The Line, no to może być kolejna dobra perełka.
Thousand people alive in Dubai the day before you arrived. How many are alive today, I wonder? How many will be alive tomorrow? I thought my duty was to protect this city from the storm. I was wrong. I have to protect it from you.
Jak się okazuje, w tym roku również gracze i posiadacze P S pięć, których na pewno jest niewiele, zostaną rozpieszczeni. Ratchet i Clank, szesnasta już odsłona z serii, ukaże się na P S pięć w końcu.
No cóż, gra ukaże się na wyłączność tej platformy, nie będzie wersji na P S cztery, co jest ciekawym zagraniem, ale w pełni zrozumiałym. Gra jest od początku projektowana pod nową generację i wykorzystanie maksymalnie tego, co się w niej znajduje. Także tutaj w sumie propsy. Powinniśmy mieć coraz więcej już tylko tytułów na tę nową generację, chociaż mam świadomość tego, że konsol na rynku ciągle brakuje. Ja się nie mogę doczekać i jak tylko się ukaże, jak tylko będę miał okazję już mieć w kolekcji, no to szykujcie się na pewno na jakiś stream, bo gra wygląda przepięknie. Twórcy zapowiadają zero czasów ładowania, to wszystko ma być poukrywane sprytnie właśnie w tych przejściach między wymiarami chociażby. Mega się jaram, bardzo czekam. Pozostając w temacie takich uroczych, ślicznych platformówek, które dostaną swoje nowe wersje, nowe odsłony, w zasadzie tutaj to nie jest nowa odsłona, ale tak, Crash cztery zmierza na Switcha i na P C. Fantastyczna wiadomość, obawiam się trochę o to, jak będzie to wyglądało na Switchu, ale jest szansa, że uda mi się dogadać z wydawcą z Activision, żeby dostarczył kod na stream. I wtedy na pewno zobaczymy, jak się to sprawuje na Switchu. Natomiast wersje na P S cztery i na Xboxa dostają też darmowy upgrade do Next Genów. dwunastego marca wszystko się wydarzy. Wersje Next Genowe będą miały cztery K i sześćdziesiąt F P S, także rewelacja. Nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić swoją wersję na P S pięć. Ta wersja Switchowa, no, spodziewałbym się tutaj max trzydzieści F P S i może siedemset dwadzieścia p, bo to jest naprawdę ładna gra i myślę, że tutaj musieli jednak spore cięcia zrobić. Zobaczymy, jak będzie. Wersja na P C ta ma się ukazać w tym roku i tyle wiadomo. Co ważne, będzie na razie na wyłączność dla platformy Battle kropka net. Pewnie później się to zmieni, ale na razie Battle kropka net. To trochę dziwne, bo kiedyś jak się mówiło Battle kropka net, to się jednak myślało o tych dobrych rzeczach z Blizzarda. Diablo. Kurde, umawiała się, umawiała się ze znajomymi na granie po Battle kropka necie właśnie w Diablo. To był taki synonim tego. To był synonim dobrych rzeczy, a teraz jakoś tak meh. No ale dobra, już mniej o mojej, e, moim żalu ten, o tym, że Blizzard przeszło pod skrzydła Activision. Przechodzimy dalej, przechodzimy do najważniejszego, myślę, tematu tego odcinka, czyli właśnie włam do C D Projekt Red. Niedawno miało miejsce włamanie na serwery C D Projektu, i z których zostało wykradzione kod źródłowy do Gwinta, do Cyberpunka i do Wiedźmina trzy. Jak się okazuje, był tam właśnie kod źródłowy zawierający już te aktualizacje do, pod nowe generacje do Wiedźmina trzy, podobno miał być, ma być ray tracing. Z tego, co Adam Kiciński mówił w komunikacie prasowym dla P A P, ten włam ma mieć przełożenie krótkofalowe dla ich produkcji, bo zaatakowali oni serwery, ale większość i tak mają w backupie, więc nie powinno to mieć zbyt dużego przełożenia, aczkolwiek nie zdziwiłbym się, jeśli ten patch do Cyberpunka ukazałby się trochę później i już nie w lutym. Pamiętajcie, że ten obiecany, który miał być w styczniu, wyszedł dwudziestego trzeciego stycznia, więc dosyć późno. To był ostatni już dzień praktycznie, kiedy mogli go wydać. I teraz czekamy na ten drugi patch, który miał być już tym większym i poprawiać działanie na starszych konsolach, to znaczy na poprzedniej już generacji. Co do samego włamu, tutaj Trochę niedobrze mi się robiło, jak czytałem komentarze ludzi, którzy pisali, że należało się C D Projektowi. Ludzie, zastanówcie się, w komunikacie od tych hakerów, od tych wielkich hakerów, oczywiście to nie musi być prawda, ale jest powiedziane, że zostały wykradzione także dane osobowe, dane H R-owe. I słuchajcie, tam pracuje, pracowało tysiąc osób, jakoś tak, w, w tym dane osobowe byłych pracowników, więc możemy śmiało zamówić, założyć, że tysiąc osób. I dane osobowe tych osób nagle zostają skradzione. Dane osobowe w tych czasach, to mało osób sobie chyba zdaje z tego sprawę, patrząc na zachowania w social mediach, są bezcenne. Za waszymi danymi osobowymi można wziąć kredyt, można zrobić naprawdę bardzo dużo złego. I wyobraźcie sobie, że pracujecie w takiej firmie, jesteście Bogu ducha winnym programistą, grafikiem, muzykiem, człowiekiem od P R-u, kimkolwiek. Na pewno nie mieliście złych intencji, ale też nie mieliście jakoś większego znaczenia w całym tym trybie produkcyjnym. To znaczy, no, nie zrozumcie mnie źle, chodzi mi o efekt końcowy, który wiemy jak wyglądał, a wy jesteście po prostu kimś, kto chciał zrobić swoją robotę jak najlepiej. O, o to mi chodziło. I nagle padacie ofiarą czegoś takiego. Nie wiem, jak to wyglądało do końca. Były różne plotki, że dane osobowe wyciekły na tyle, że trzeba było wymieniać dowody osobiste. Ja nie wchodzę tutaj teraz w plotki. Wchodzę tylko w takie gdybanie, co to może oznaczać. Jeśli faktycznie te dane wyciekły, to ci pracownicy naprawdę mają przesrane. I im się totalnie nie, nie, nie zasłużyło. Nie zasłużyli na to, nie należało im się. No nie, jest to super słabe. E, Kody źródłowe do wszystkich trzech produkcji skończyły na licytacji za siedem milionów dolarów. I z tego, co pamiętam, z tego, co czytałem, to właśnie kup, nabywca powiedział, że nie będzie to udostępnione nigdzie dalej. Więc C D Projekt Red z jednej strony mówi, że nie będzie negocjował z terrorystami i nie będzie tego, nie będzie wpłacał tego okupu, a z drugiej strony pojawia się tajemniczy kupiec, który kupuje kod źródłowy i nie planuje go udostępniać. Można snuć takie tutaj podejrzenia, że może to sam C D Projekt zrobił, aczkolwiek siedem milionów to dosyć sporo, biorąc pod uwagę, jaki był pierwotny okup. No nic, jestem ciekaw, co wy sądzicie. Czy myślicie, że C D Projekt Red mógłby sam wpłacić te siedem milionów, żeby odzyskać swój kod źródłowy? W przypadku Gwinta by to ich zabolało, bo tam jest monetyzacja jednak. Jestem jednak ciekawy, jakie miałoby to przełożenie w przypadku C D Cyberpunka i Wiedźmina. Piszcie w komentarzach. I w momencie, kiedy wy piszecie w komentarzach, co wy myślicie o tym, przechodzimy do sekcji Co nowego w kolekcji, a pojawiło się naprawdę fajne rzeczy. Mijający tydzień był naprawdę bardzo dobry. Dostaliśmy Super Mario trzy D World plus Bowser's Fury, który mogliście oglądać na streamie ostatnio. I ja swój egzemplarz oczywiście dostałem od wydawcy, od Conquest Entertainment, także dziękuję bardzo, tym bardziej, że dostałem zwykłą grę, w sensie wydanie zwykłe, plus właśnie ten piękny steelbook, który z tyłu ma samą nową grafikę przedstawiającą dodatek Bowser's Fury, natomiast z przodu mamy trzy D World. Gra jest fantastyczna, ale tutaj akurat głównie mówię o trzy D World, który już miałem okazję wcześniej ogrywać.
I teraz ogrywam jeszcze raz na Switchu. I z tego co widzę, to w handheldzie mamy stałe sześćdziesiąt F P S, natomiast co dziwne w przypadku Bowser's Fury mamy trzydzieści F P S i to widać, to bardzo widać, aczkolwiek na pewno przejdę Bowser's Fury i mam nadzieję, że będę mógł się podzielić w jakimś materiale swoimi wrażeniami. Razem z tym dostałem oczywiście taki standardowy zestaw, jeśli chodzi o zamówienia pre-, przedpremierowe, więc mam magnesiki na lodówkę i mam, no już tak podtrzymując magnesiki, to i mam naklejeczki, steelbooczek i pudełeczko. I kończąc to kaleczenie języka polskiego, przechodzimy do następnej rzeczy, którą dostałem od Microsoftu. I jest mi niesamowicie miło, że, e, dostałem taką paczkę akurat na walentynki. Akurat mówiłem Karolinie, że myślałem o tym, żeby, bo zobaczyłem tego pada w social media i właśnie tak nawet myślałem, że o, może to byłby fajne, żeby ona mogła grać sobie. Tym bardziej, że ostatnio grywa z, na One Xie w Red Dead'a i tego z Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Świetna gra. Ehm, mniejsza z tym. Pad jest przepiękny. Jeśli śledzicie mnie na Instagramie, to mogliście go zobaczyć. Nawet na Twitterze też wrzucałem. Nawet napisałem taki piękny wierszyk. Słuchajcie, na górze Y, na dole A. Czy będziesz moim graczem numer dwa? Tak. E, I na osłodę tego czerstwego wierszyka dostałem też czekoladki. Dostaliśmy, no bo w sumie ja nie będę ich jadł sam, nie ma mowy. Grub, Grubaka wrócił w pełni, więc e, super upominek, super paczka. Dziękuję bardzo Microsoft, naprawdę jest mi niezmie-, niezmiernie miło. Dostałem też coś, o co w sumie nie prosiłem, ale nie żałuję, znaczy o to też nie prosiłem, żeby nie było. Ale chodzi mi o to, że to tak wpadło mi zupełnie przypadkiem i jest to nowa gra Drive, hashtag Drive. I jestem super zaskoczony. Jak się okazuje, ja byłem pewien, że ta gra już jest na e-shopie, ale nie, jeszcze jej nie ma. A gra się niesamowicie dobrze. To jest taki endless driver w takich klimatach lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Taka inspiracja jest tutaj mocna, zwłaszcza te auta. E, niesamowicie przyjemna gra. Mam nadzieję, że będę miał okazję wam ją pokazać na streamie albo w jakimś materiale poza tym, bo naprawdę jest spoko. Jestem super zaskoczony, jaka to jest ładna i przyjemna gra. Taka akurat na partyjki, żeby zagrać chwilkę i wrócić do robienia czegoś innego. Ale to tak naprawdę, jeśli chodzi o co nowego w kolekcji, to tyle w tym tygodniu. Przechodzimy do sekcji z najlepszymi komentarzami slash Q and A, ale w tym tygodniu też będzie bardzo krótka, bo po prostu przypomnę tutaj w filmie, kto wygrał i co. Także przechodzimy. Zaczynając od konkursu na pady do Xboxa, bo w sumie jeden i drugi konkurs miał swoje rozwiązanie właśnie no, dzisiaj, wczoraj. Ja to nagrywam w walentynki, a wy to oglądacie w poniedziałek standardowo. Chyba że jesteście wspierającymi, to możecie też zobaczyć, że w komentarzach pojawił się, w tym padzie był kod na Game Passa i ten kod jest dla wspierających do wykorzystania, także wspierający z progu standard, którzy oglądają film wcześniej, mogą już go wykorzystać. Anyway, wracając do konkursu i do wyników.
Power A, pad do Xboxa, zgarnia Mateusz Płuciński, czy Pluciński. Mam nadzieję, że to ja źle zapisałem najwyżej, albo dobrze. Mam nadzieję, że dobrze. Gratuluję, Mateusz. Pada od Hori zgarnia Krzysztof Reichel. Także gratulacje. Tak jak pisałem w komentarzach, kontaktujcie się ze mną na Discordzie, podajcie mi dane na paczkomaty i ja wysyłam to w najbliższym tygodniu. Jeśli chodzi o pady do Switcha, te pady switchowe, no to mamy tak. Różowego pada zgarnia Mateusz Nowak, żółto-czarnego z Pikaczem zgarnia Adam Malczewski, Pikacz plus Pokebole, ten taki wiecie, biało-czerwono-czarny, e, Rafał Hajduk i czerwony pad z Mario zgarnia S M S. Mm, jeśli chodzi o pady dodat- z dodatkowej puli dla wspierających, tutaj mamy ciekawy twist. Mysza zgarnia ten Pokémon miętowy, ten mały dla dziewięciolatki. Natomiast jeśli chodzi o tego pada GameCube'owego, to tutaj Donat Gronek poprosił mnie o to, że jeśli go wygra, to żebym go wystawił na aukcję charytatywną. I właśnie to zrobię. I to szanuję super. Zrobię fajną paczkę z dodatkowymi rzeczami, które dorzucę do tego i link znajdziecie pod tym filmem. Także zachęcam bardzo do licytowania. Aukcję zaczniemy, myślę, od złotówki standardowo i całość przekażę na cele charytatywne. Także dziękuję Wam bardzo. Dziękuję, że takie komentarze się pojawiają. I tak jak wspominałem, wyczekujcie następnych konkursów, bo na pewno będą. Jeśli nie wygraliście w tych poprzednich, nie przejmujcie się. Myślę, że to dopiero początek konkursów i tak jak wspominałem, już teraz mogę y, jeszcze dodatkowo wspomnieć o tym, że będzie konkurs taki naprawdę gruby dla wspierających kanał i to z każdego progu. Nieważne na którym progu jesteście, będziecie mogli wziąć udział i wygrać naprawdę grubą nagrodę. Jeśli domyślacie się, co to może być, piszcie w komentarzach. Jestem ciekawy, jakie wy macie domysły. A ja póki co dziękuję Wam bardzo serdecznie. Przesunę te czekoladki, bo nie mogę machać spokojnie łapami, jak to mam w zwyczaju. Jeśli materiał Wam się podobał, dajcie znać w komentarzu. Możecie zostawić łapkę i suba z dzwonkiem, nie wiem, jeśli chcecie. Widzę, że mniej więcej połowa oglądających ma powiadomienia i jest subującymi, więc może czas to troszkę zmienić. Nie wiem. E, dziękuję przede wszystkim mojemu wspornikowi Galahad Lafayette, który, Galahadowi Lafayette, który jest wspornikiem na poziomie Gold. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają ten kanał, dzięki którym możliwy jest jego dalszy rozwój i właśnie takie konkursy jak ten nadchodzący. Jeśli nie wiecie, kim czym są wspornicy i jakie mają benefity, zapraszam do zakładki Wspieranie. Tam będziecie mogli zobaczyć, co na Was czeka na każdym z progów. I to by było na tyle. Widzimy się o dwudziestej na streamie z Animal Crossing już dzisiaj, jak w każdy poniedziałek. A w środę będzie materiał dlaczego i czy warto kupić Xboxa Series S. Do zobaczenia już wkrótce, kochani. Trzymajcie się i bądźcie w zdrowiu. Serwus!